Dni dziennikarze zaczęli wskazywać, żeby podkreślić to, że Ukraina choćby jest samodzielnym, niepodległym państwem.
Językoznawcy uważają, że poprawne są obie formy, zarówno na, jak i.
Trzydzieści dzieci.
Z uwagi na brak wolnych miejsc pierwsza grupa uchodźców została już relokowana do pobliskiego Rymania, gdzie gmina przygotowała dodatkowych sto osiemdziesiąt miejsc.
Ale te właśnie inicjatywy typu Młode Galerie na przykład, to jest bardzo dla mnie też takie interesujące. No z tego powodu też właśnie, że, że sam prowadzę.
Żeby każdemu pomóc. I takie działania są przygotowywane w tej chwili na kolejne dni i tygodnie. Jeżeli ten konflikt będzie długo trwał, jeżeli ta agresja będzie długo trwała, musimy się na to przygotować. I
Nie żałuj nic, wyobraź sobie, że to był tylko sen.
На этой неделе двадцать лет назад. Разница во времени. Разговор о незавершившейся истории.
Bruksela.
To był serwis Trójki. Więcej informacji na portalu polskieradio dwadzieścia cztery kropka p l.
Dziś będzie słonecznie na przeważającym.
Європейці, українці, маріупольці.
Держсекретар Сполучених Штатів порівняв ситуацію в Маріуполі з блокадою на
Lat na rynku wrocławskim.
Sponsorem prognozy pogody jest M K S A, firma zajmująca się odbiorem i transportem odpadów medycznych. M K S A kropka P L.